Siemanko, z tej strony z drugim witam was bardzo serdecznie. Gramy w nową grę Food Gang, która wygląda w ten sposób, a w ogóle jest raczej bardzo prosta. Okej. Tutaj mamy bro. I my go już możemy ulepszyć. Okej. Jak to? Aha. Dobra. Nie, nie, ja nie chciałem nim. Dobra, potem zagramy jeszcze drugą. Chodzi o opinię na, na Waltera. To niech dochodzi chłop. Zabiliśmy go chyba. Tak. Rozwaleni. Rozwalony. Zostało pięćdziesiąt sekund. Okej. Mamy... Przy... Wygrywamy raczej dosyć dużo. Pomóż. Rozwalony. Dobra, moi drodzy. Ja już tylko poczekam. O, tu mamy. Patrzcie. dziesięć, dziewięć, osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Time out. Dobra. Plus pięć pucharków jest. Yeah. O, może, mogę otworzyć. Ostatnio wytropił mi się nowy zadymiarz. Hmm, muszę wideo obejrzeć. No dobra, no to obejrzę.
Okej. I otwieramy. Monety. O, mogę coś znowu? Ach, to monet. I już dwadzieścia porków mamy następną postać, dlatego zarąbiście, moi drodzy. Dobra, moi drodzy. Ej, chyba mam coś do ulepszenia. Bro mogę ulepszyć. Okej. To jest level piąty mam. Okej. Okej. Tylko rzadki. A bro jest... Ha. Ten? Ten pan? Aha. Okej. I ten Tom będzie tu w alei. To jest mój następny cel i bardzo bym go chciał. To chyba trzeba zapłacić, no ale dobra. Moi drodzy, ja się z wami żegnam. Jeżeli ci się podobało, to yy, daj łapkę w górę i napisz coś ciekawego w komentarzu. I ja się teraz już z wami